Cześć, witam wszystkich bardzo gorąco w kolejnym odcinku serii e, Sandecja, Nowy Sącz, powrót do Ekstraklasy. E, moi drodzy, robi się coraz ciekawiej, kończy się okno, okno transferowe. E, jeżeli chodzi o koniec okna transferowego, to dalej czekamy na tych chłopaków, którzy mieli do nas przyjść. Oni na razie zastanawiają się i zastanawiają się, ale bardziej zastanawia mnie to, że Kacper Talar jest już całkiem rozrywany, ponieważ Śląsk e, Wrocław zaproponowali, e, czekajcie, to to było, miałby zostać wypożyczony, tak, Śląsk Wrocław. Teraz tak, jeżeli chodzi o Górnik Zabrze, ja na pewno nie sprzedam go mniej za, za pięć i pół miliona, e, znaczy za mniej jak pół miliona talara, no strasznie go rozrywają mi. Transfer. Talar. Jeżeli chodzi o Górnik Zabrze, a czy ja tutaj nie mogę nic zrobić? No dobra, czyli ich odrzucamy po trzysta tysięcy, no nie wchodzi to w grę. Gołębiowski dostał ofertę, eee, żeby, żeby odejść. Ja go też nie chcę za bardzo sprzedawać za mniej jak trzysta dwadzieścia pięć tysięcy. Negocjujmy tą ofertę. Kacper Talar, Górnik Zabrze. Eee, ja pierd... Czyli oni co, zgodzili się na... A, czyli tu już nawet nie mogę nic zrobić, bo zarząd uznał, że grzechem byłoby rzucić taką korzystną ofertę. No proszę. Postanowili, że zaakceptują ją w moim imieniu. Aberborn? A jakbyśmy im kazali dać czterysta? Dajmy yy, pięćdziesiąt. No przyjdą ci nasi? Dali trzysta. No dobra, no ja wiecie, no pozbędziemy się, może atmosfera szatni się troszeczkę zwiększy. Thiago Rodriguez przychodzi, zaakceptujmy go. cztery plus, no zadowoleni z transferu, no nie dziwię się. Talar gotowy. Ronaldo też przyjdzie, zapraszam. I Gołębiowski idzie. No cóż ja mogę powiedzieć. Dzieje się tak, jak się bałem, że będzie się działo. No i co z tym zrobimy? Nic z tym nie zrobimy, słuchajcie. Chłopaki odeszli. Mamy pół miliona prawie na e, transfery, ale obecne wydatki wynoszą zbyt dużo, więc my założymy dźwignię finansową i po prostu zwiększymy to do sześciuset czterech. Zaraz będzie źle, bo strategia klubu będzie, że nie, nie panuje nad budżetem płac. No i odeszli chłopaki. Odeszli chłopaki.
Eee, teraz tak, jeżeli chodzi o pomocnika, to tak, Galara Kołbon. Kogo byśmy mogli tutaj dać? Oni, e, jak ty się trzymasz jako defensywny pomocnik? Cofnięty, ale dobrych żeśmy sprowadzili. Zobaczcie, jakie kociaki żeśmy e, tutaj prowadzili. Czy ty się nadajesz jako cofnięty rozgrywający? Może, może Thiago Rodriguez będzie dobrym cofniętym rozgrywającym. Cofnięty rozgrywający obrona. Natomiast y, Ronaldo przejdzie za... Za kogo? Za kogo byśmy go by tutaj dali? Hmm. Dajmy na razie tak. Zobaczmy, jak on w ogóle względem, no właśnie. Ronaldo i tutaj co byśmy dali? Czy Galara jest lepszy od niego? Nie jest za bardzo lepszy. Potoma też za bardzo się tu nie daje. Mamy jeszcze tylko Kołbona. Wyrzućmy Masa. No i Kołbon też nie. No na razie wychodzi na to, że tak by to wyglądało. Tylko co tutaj? Zobaczcie, mamy problem, bo tak, tu musi teraz zejść Wróbel, a tu musimy dać Kieracha. No i tak naprawdę, no to są duże wzmocnienia dla nas, jakby nie patrzeć, ale co zrobić, co zrobić? Nic nie zrobimy. No nic więcej nie zrobimy, bo nasz, nasz budżet już na nic więcej nie pozwoli, wręcz jest troszeczkę w... No cóż, no, no odszedł. Stan finansów nie jest za, za wesoły, ale no może dynamika nam się troszeczkę po, po... O Jezu, czemu kiep? No bo przegrywamy, tak? Chcę odejść do większego klubu, Tokarz. No i dobra, no. Piętniewski może da radę tutaj, zobaczymy. Ronaldo, ty się czujesz jako co? Jako po prostu środkowy pomocnik z funkcją ataku. No to tak zrobimy. Tu damy wsparcie. Chociaż nie, automatycznie może będzie dobrze. No i dobra, no i tyle. No tak to wszystko musi wyglądać. Teraz sobie, moi drodzy, przejdziemy już do Pucharu Polski, do pierwszej rundy. Te dwa mecze po prostu prze, przeskipujemy. E, czyli dwudziestego piątego września mamy mecz. My pójdziemy na urlop do dwudziestego piątego września. No mówię to tutaj, tak jak już mówiłem, to chyba kilka odcinków wcześniej nastąpił, słuchajcie, rozbiór Sandencji. Pierwszy rozbiór Sandencji. E, no dziwne, no kurde, no znaczy nie dziwne, no bo <clears throat> widzicie, e, Można powiedzieć, że wyhodowaliśmy bardzo doświadczonych, znaczy niedoświadczonych. Mieliśmy takie perełki sandencio, sande, sandecji, Sandecja, już dalej się uczę. Sandecjowe mieliśmy perełki, takie jak właśnie wcześniejszy obrońca Kowalik czy Talar. No i chwila minęła, jeden sezon, kawałek kolejnego i już Śląsk Wrocław, Jagiellonia, Górnik Zabrze i, i widzicie, tak to właśnie wychodzi. Przepraszam na sekundę. Rozdzwonili się. No i takie nasze perełki, słuchajcie, nam rozebrali, no zabrali nam. I to jest w ogóle, to jest to, że no jak widzicie, no ciężko jest wyhodować i zatrzymać jakieś, jakichś naprawdę doświad- doświadczonych, po prostu perspektywistycznych zawodników, no chcieli odejść do większego klubu. No i czy będą tam grali w Wiśle Kraków? Kowalik, z tego co widziałem, co ostatnio sprawdzaliśmy, no to tam raczej gra. No ale co, co dalej, nie? My zostajemy tak naprawdę osłabieni ciągle. Aktualnie mamy dwóch Brazylijczyków, nie, jednego Hiszpana, jednego Brazylijczyka. Hmm, czy oni zrobią nam jakąś różnicę, tego nie wiem. No jak widzicie, Wróbel musiał skoczyć na skrzydło. No bo jeszcze szesnastoletni Bayer, no nie wiem, czy on by tam dawał radę. Może będziemy próbować. Na pewno y, zmieniły mi się trochę, y, zmieniły mi się trochę podejście jakby do tej ligi. Średnio już patrzę, żeby na w tej lidze gdzieś wyjść, gdzieś pójść, gdzieś, wiecie, wygrać tą ligę, żeby dostać się do Ekstraklasy. Bardziej myślę o utrzymaniu i ewentualnych wzmocnieniach. Może nam jakieś te progi podwyższą, także będziemy w stanie jeszcze wzmocnić ten zespół. Z Olimpią Grudziądz, moi drodzy, przegrywamy jeden do zera. Mm, no cóż. I zobaczymy się w tym odcinku jeszcze w Pucharze Polski. Powiem szczerze, wszystko jak leci przegrywamy. Martwię się, czy my w ogóle się utrzymamy. Spadek do drugiej ligi byłby bardzo bolesny. Kariera na pewno by się zakończyła. Ja nie chciałbym zakończyć tej kariery. Nie? Ja wierzę, że damy radę. Po prostu może chłopaki nie umieją grać. Słuchajcie, może zrobimy tak, że czekamy na powrót. Może zagramy ten, tak? Może jednak chłopaki nie umieją grać inaczej jak krótko. Zmniejszylibyśmy tempo, zwiększylibyśmy troszeczkę szerokość.
Dalibyśmy rajdy, mamy kurde tutaj. Dalibyśmy im tą swobodę. Pressing. Zobaczylibyśmy. Kurde, ciężko, ciężko idzie, bardzo ciężko ta liga, rozgrywki. Wpadamy do strefy spadkowej. Sandecja w strefie spadkowej. No niedobrze, niedobrze. Teraz weźmiemy urlop do następnego meczu. Obejrzymy go, jak tam grają może jednak, bo Olimpia Grudziądz to ciężki rywal. Nie nastawiałem się tutaj na jakąś wygraną, czy wie co, wiecie. Bo raczej to było niemożliwe. Ani trochę. Wręcz bym powiedział. Włącz. Podłączymy telefon. Zobaczymy, zobaczymy. No musimy zacząć coś wygrywać, bo wygląda to bardzo źle. Nie spodziewałem się. Kurde, strasznie nas rozgromili. Znaczy w sensie strasznie nam e, rozwalili tą drużynę w tej pierwszej lidze. No to no to jest po prostu, wiecie, no siła wyższa, nie? Każdy piłkarz głównie nie patrzy na klub. Klub to jest, no wiele, wiele piłkarzy kluby traktuje jako, jako pracodawcę, nie? Nie? Mało piłkarzy jest związanych bardzo, bardzo mocno z klubem. Co skutkuje tym, że kiedy dostają jakby, no wiecie, ofertę lepszego pracodawcy z lepszymi zarobkami, to odchodzą. No i tak tutaj się właśnie dzieje w naszej Sandencji. Jak ja to <laughs> nazywam, pierwszy, Sandecji, przepraszam. To jest pierwszy rozbiór Sandecji. No i tak to wygląda. Zobaczymy, jak będzie z Górnikiem. Czy z Górnikiem, słuchajcie, damy radę. Dobrze byłoby zdobywać już jakieś punkty. No mamy jeszcze tutaj Puchar Polski. Pierwszą rundę z G K S Tychami. Łódzki Klub Sportowy, L K S. Silni, <laughs> silni przeciwnicy. Nie wiem, jak oni kondycyjnie sobie poradzą. No szczerze wam przyznam się, że średnio mam pomysł, nie? Już tutaj co tu by można było zmienić. Na razie musimy robić to, co, co, co mamy. Musimy walczyć tym, co mamy, działać tak, jak robimy, no bo nic innego nie wymyślimy. No niestety, nic tutaj nie zrobię. Gramy już środkiem, mamy środek pola. Zobaczmy, zobaczmy, czy coś się tutaj uda. Te bezpośrednie podania średnio wyszły. Średnio wyszły. Zagramy troszeczkę bardziej Szeroko, może to coś pomoże. Zobaczmy. Też chłopaki, co dopiero przyszli, muszą się zgrać. Nie znają języka, muszą się zgrać. Popatrzcie, co chwilę ktoś do mnie dzwoni. No, szlak mnie zaraz trafi. Nie mogę nagrać nawet wam odcinka. Tak, halo? No i moi drodzy, przechodzimy do meczu. Zobaczmy, jak poradzimy sobie z Górnikiem Łęczną. To są bardzo ważne trzy punkty. Bez tych trzech punktów będziemy naprawdę w ciemnej życi. Ale Kierach, zobaczcie, wypożyczony, młodziutki, wali gola na jeden do zera w drugiej minucie. To by nam dało dziesięć punktów, tak? Nie, dziesięć, tak, czyli no wyszlibyśmy chwilowo ze strefy spadkowej. Ale to jest dopiero początek meczu, nie ma co się podniecać, wiecie. No mi się wydaje, że defensywę i środek pomocy mamy dobry. Może Żankowski na tle, tle zawodników z klubu nie jest jakimś wybitnym e, zawodnikiem z tego, co pokazują te gwiazdki całe, ale no myślę, że grać może dobrze, ale na... O Jezus. Ło, Kierach? Kierach! Czemu? Szkoda, mogło być dwa zero. Tak. Nie, nie, pochwal, pochwal chłopaku. Pochwalmy chłopaku. Chwilę. Misję. Dobra. Walczmy. Nie! Boże, nie róbcie takich akcji mi nawet. Gibbons, pokaż ty się do... O. Dobra, odbierze. Wróbel. Wróbel, zagraj do Kieracha ładnie. Górą mógł zagrać, nadrzuc... przerzucić piłkę. Nie przerzucił. Nawodka straci. Wróbel odzyska do Nawodki. Próbujcie coś, chłopaki, próbujcie. Nawodka nie strzelaj nawet. Nawet nie strzelaj. Właśnie, jeszcze zapomniałem jednej rzeczy. Przecież gra Kierach. My mamy właśnie tutaj. Zatwierdź zmiany. Macie grać w pole karne.
Gibbons, Kwietniewski. Aj, obronił. Będzie z rzutu karnego Ronaldo, zobaczcie, zagrywa. Aj, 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 wybije, wybije, ale jeszcze Rodrigo. A, dobra, nic tutaj już nie zrobią. No dobra, na razie wszystko w porządku, dajcie z siebie więcej. <clears throat> Walczmy, walczmy, słuchajcie o to, bo nie taktyka, ja klikam. Co jak chłopaki klikam? Palmy ich od... No, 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 Kierach, Kierach, za bardzo. A sfaulował go? Co tu będzie, czerwono? Będzie sprawdzanie, sprawdzanie, co się stało. Czy to w ogóle czego sprawdzanie będzie? Weryfikacja nie, karnego nie było, przecież to było widać, nie ma. Nawet nie było w polu karnym, ja nie wiem, czy on tutaj sprawdzał, czemu on sprawdzał pole karne. Górnik, Górnik w ogóle słabo wszędzie, ale Gabriel, Gabriel, gdzie żeś był. No mamy taką patową sytuację trochę, bo i w pucharze byśmy chcieli zagrać i musimy punkty łapać. Nie ma jakby wychodzić drugim składem na ligowe mecze, bo te punkty są nam bardzo potrzebne. Kierach, Kier... Myślałem, że o Kierach, Kierach, pokaż klasę. Dobrze. Bardzo dobrze, dwa zero. Czyżby, czyżby w nas mógł się zatlić płomień nadziei? Znaczy płomień nadziei, że te mecze następne będą lepsze po prostu. Czy po prostu nie. Chwalimy, chwalimy. Ronaldo, zobaczmy, Brazylijczyka z rzutu wolnego. Słabo. <laughs> Dobra, wygrywamy dwa zero, może pozmieniamy ich trochę. Ronaldo, wejdź Galara. Rodriguez, bo ty nie masz siły za bardzo, a ciebie potrzebujemy. Nawodka Sobczak. Kierach ładnie gra, dajemy zagrać Orło, Orłowi. Orzeł. E, Kwietniewski, Geniec i tyle. Wszystkie zmiany wy, wyrzucone. Niech oni odpoczywają na Puchar Polski też, bo ten Puchar Polski też, no chciałbym dojść trochę kawałek, to zawsze jakieś pieniądze, a no pieniędzmi to my nie, nie dysponujemy za dużymi, a przydałyby się, więc.
No tutaj jeszcze gdzieś się wkraść może będzie szansa, nie? Gdybyśmy teraz dobrze y, przedli i dobrze nam by szło, poprawilibyśmy atmosferę w klubie, byłoby dobrze. Ale czy będzie? Kierach, bardzo ładnie. Podbudujmy chłopaka. Kończy meczu, mecze bez zwycięstwa. W końcu. Sześć meczy bez zwycięstwa. Ludzie, to było straszne. Ale dobre, dobrze. Dobrze. Udało się teraz przed nami, moi drodzy, Puchar Polski. Jak się pokażemy, pamiętamy ostatni Puchar Polski, gdzie tam żeśmy w ogóle kosmos zrobili. Przegrywaliśmy, nie pamiętam, dwa zero albo trzy zero. Hmm. Ale po co mi ten Nikolas? Nowa sugestia pośrednika. No ale on taki jeszcze cudzoziemiec, bo Anglia już nie, już tylko cudzoziemiec, więc piłkarzy no nie chcę na razie udostępniać jeszcze z brakami. Może będzie to konieczne, ale ta dynamika nam się trochę podniosła, jest umiarkowana, zgranie jest umiarkowane, dobra. Jest szansa, że coś się poprawi na tym boisku. Mam nadzieję, że Puchar Polski będzie dla nas łaskawy, że G K S Tychy nie będą w sile roboczej. Bardzo boję się tego spotkania z Łódzkim Klubem Sportowym, z L K S-em, bo no, L K S też do, do słabych nie należy, a punkty tracić już nie, nie za bardzo możemy. Nawet powiem szczerze, no mógłbym poświęcić ten Puchar Polski z powrotem, w sensie, żeby no jakoś te natężenie tych meczy zmniejszyć. Proszę, nasz Sandencji, Kiel, Klierach, e, Sandecji, przepraszam, no ja ciągle muszę się tego nauczyć. Sandecja, wyróżnienie dla najlepszych. Proszę, ładnie, trzech naszych piłkarzy wyróżnieniem, no ale co, na co mi to wyróżnienie? My musimy coś zrobić w tej lidze. Jest jeszcze nadzieja, no bo to nic straconego jeszcze, no sporo meczy przed nami. Jeszcze możemy się wbić, może nawet o baraże, ale czy to, czy to się uda? No tutaj Żarnowski, tak? On jest Żarnowski chyba. No musi troszeczkę popracować nad kondycją, bo nie idzie mu. Żeby się zagrali jak ostatnio, nikogo nie podbudowałem. Zachęćmy. W ogóle G K S Tychy są też z pierwszej ligi. No czyli jakby zawodnicy z naszej, z naszej jakby w naszym zasięgu. Żyro G K S-u. Udało się, nie wtrafił.
Yeah! Ale było bliziutko. Chęćmy, chęćmy. Popatrzcie, <clears throat> oddajemy bardzo sporo strzałów. Cały czas bombardujemy G K S, ale nie przynosi to bramek. Dobra, widzę, że ten zdenerwowany. Zachęć, zachęć chłopaków, zachęć. G K S Tychy nic tam. O, Gibbons. Żeby to była jakaś dobra akcja. Wróbel. Wróbel. Zobaczcie, mamy jeden zero. Czyżbyśmy wracali z dalekiej podróży po tych ostatnich czterech porażkach, które no nie, nie za bardzo napawały optymizmem. Zobaczmy. Może wzmocnienia naprawdę okażą się jakimiś wzmocnieniami. Widzę, że jakby, jakby trochę nie było pomysłu, żeby to rozegrać. Żeby ich rozklepać. Długo trzymamy piłkę. To właściwie praktycznie teraz już na swojej połowie. Do Kwietniewskiego. Kierach. Czemu on strzelał? Mógł wysunąć Kierachowi, on by przecież dobiegł, pobiegł. Kurde. Bezsensowne zagranie. Bezsensowne zagranie. No, wręcz mógłbym powiedzieć, że jestem wściekły. Jezu, pięć telefonów. Boże, myślałem, że to bramka będzie. Sandencja. O, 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 Kierach, Kierach. Aj, no nie, nie leż mi, chłopie, proszę. Nie ma kontuzji, nie ma, dobra. Ale patrzcie, G K S teraz się obudziło w drugiej połowie. Oby się nie przebudziło, ale to może być bramka. Nie ma, nie strzela, dobrze. Zimę nie wykorzystuje tego. Mm, dobra, Wróbel nie ma siły. Nie mamy wyboru. Trzeba postawić na młodego Bajera. No i gramy dalej. No, wy-, wymęczymy ich, ale... Jezu, dobrze.
Walczmy. Nawodka, co on tu robił w ogóle? Aj, myślę, że mógł tu grać do przodu na spokojnie. Bayer tak zachowawczo, widzę, cofa. Strasznie gramy zachowawczo ostatnimi czasy, widzę. O, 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 Gibbons, Gibbons, nie gibaj mi się. Mamy dużo napastników, widzę. O, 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 Bayer. Nawodka będzie strzelał pewnie. O, Nawodka ma jakieś te swoje, nie wiem, takie, on strzela tak z daleka, bo żeby strzelać. Dobra, ale Potoma. Galar. Meu. Mamy jeszcze jedną zmianę w zanadrzu. siedemdziesiąta trzecia minuta. Czy uda nam się przejść dalej do drugiej, do kolejnej rundy Pucharu Polski? Ronaldo już nie ma siły. Kwietniewski już nie ma siły. O, no, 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 mamy szansę na jakąś fajną akcję. Dobrze, że żeśmy przerwali tą szybką kontrę, bo mogłoby być bardzo nieciekawie. osiemdziesiąta pierwsza minuta. Albo podwyższymy, albo stracimy tego gola. Dogrywka by nas strasznie zniszczyła, szczerze powiedziawszy. No, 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 Kwietniewski ładnie. Bramka, dwa. Moi drodzy, pięknie. Zmieńmy jeszcze kogoś, żeby mu tak dać odpocząć lekko. Ronaldo widzę średnio, Kwietniewski, Geniec, proszę bardzo. dwa zero, moi drodzy, w Pucharze Polski ładnie. Dwa mecze wygrane. Może ta taktyka, zmiana taktyki będzie coś nam dawała. Może się uda. Jeszcze mamy rzut rożny. Czy powiększymy do trzy zero? Nie powiększymy. No ale dwa zero raczej już nie, wyrwi, nie wyrwą nam tego zwycięstwa. Myślę, że to już będzie nasze zwycięstwo, ale tu jeszcze widzę pod koniec meczu bardzo nerwowo dużo się dzieje. Geniec widzę bardzo, bardzo chce atakować, ale nie, nie udało się. I czyżby to była kontra? No i Żyro. Dobrze, Sokół broni. Ładne wykopanie, ładne wybicie. Wykopanie chciałem powiedzieć. No i jeszcze rożny, jeszcze jeden rożny. Czyżby to było trochę zagranie na czas. Piłka z powrotem do Ronaldo i mamy kolejny rzut rożny.
Mimo wszystko mogę powiedzieć, że jestem z chłopaków dumny po dwóch ostatnich meczach, mimo tych wszystkich porażek. Sandecja daje radę od jakiegoś, od jakiejś chwili. No i co? No i dobrze. Przechodzimy dalej. Bardzo ładnie. Cieszy mnie to. Niezmiernie się udało. No ale przed nami w kolejnych odcinkach kolejne ciężkie mecze. Sandecja wygrywa. Zobaczmy jeszcze na sam koniec, moi drodzy, tabelę. dziesięć punktów, szesnaście tutaj do walki o, o to. Olimpia, gdzie to? Nie wiem, gdzie to Olimpia. Znicz Pruszków w ogóle pierwszy, osiemnaście punktów z Miedzią Legnica. No, no, no zobaczymy. No na razie jeszcze nie, nie można powiedzieć, że już od razu mamy zaprzepaszczone to. Puchar Polski, runda druga, jeszcze nie wiemy, z kim będziemy grali. Re, e, przed nami Radunia, Lech Gdańsk, Chrobry, Głogów. No zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Ja się z wami żegnam. Dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.